Była historia FNaF'a jeden w skrócie, to czas na FNaFa dwa. Jeżeli film wam się spodoba, to możecie mnie wesprzeć zostawiając suba i łapkę w górę. A więc zaczynajmy. Ludzie oczekiwali od Scotta sequelu. I faktycznie dwa miesiące po jedynce dostali, ale nie sequel, tylko prequel. Jak pewnie większość z was wie albo nie wie, to nasz ulubiony Scott Cawthon miał swoją stronę internetową o nazwie Scott Games, na której publikował zapowiedzi swoich następnych gier. A więc w jakiś losowy dzień udostępnił na tej stronie to zniszczony Freddy uchylający nam kapelusz w geście przywitania. A koło niego w prawym dolnym rogu wielka dwójka, a pod nią napis Grand Reopening dwa tysiące piętnaście. Czemu ja ciągle chcę powiedzieć dwa tysiące dwadzieścia pięć? Nie wiem. I Scott wydał tę grę dwa miesiące po, jed-, po pierwszej części, a pierwsza część wyszła ósmego sierpnia, a więc jeżeli umiecie liczyć, to pewnie wiecie, że ta gra wcale nie wyszła w dwa tysiące piętnastym, ale wracając, drugą obrazkową zapowiedzią było to. Po lewej stronie zniszczony Bonnie i koło niego napis Something Broken, a na prawo, no też Bonnie, ale taki, który przynajmniej ma mordę, i koło niego napis Something New. Jeżeli podświetliło się obraz, to widać dużą cyfrę dwa. Na trzecim obrazku, jaki no, ukazywała nam się kurtyna, a przed nią tabliczka, na której była cyfra dwa. Po lewej stronie kurtyny wychylał się za niej Foxy. Po prawej wychylała się jakaś nowa postać, też, też przypominająca Foxy'ego. Czwarty obrazek pokazał nam nas chowających się w, jak wtedy ludzie myśleli, kostiumie Freddy'ego i przed nami w korytarzu stojącego Foxy'ego. Piąty obrazek pokazał nam to. Tak, wiem, niewiele, ale tutaj też trzeba użyć techniki podświetlania. Jak się to zrobi, to pokazuje nam się ogólny plan kamer, a przynajmniej trochę. Napis Play's Corner i marionetkę. Dalej to już pojawił się trailer, jak, jak chcecie tego obejrzeć, ale ogólnie jedna z popularniejszych teorii mówiła wtedy, że Mike, czyli postać, którą gramy w FNAFie jeden, zabija te pięć dzieci. Argumenty? Argumentem na to było to, że jak odwrócimy ścieżkę dźwiękową pierwszej mu- muzyki, piosenki, którą śpiewają dzieci, no to jest to. No to gra wychodzi w końcu tylko jedenastego listopada dwa tysiące czternastego. W FNAFie jeden, o czym nie wspomniałem, a powinienem wspomnieć w poprzednim filmie, o tym, że Phone Guy mówi nam o tym, że doszło do tak zwanego
Was that the bite of eighty-seven?
czyli ugryzienia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Jak dowiadujemy się w naszej wypłacie pod koniec piątej nocy, to ta gra dzieje się w wspomnianym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Więc od razu powstaje teoria, że to Mangle pieprznęła kogoś, ponieważ to ona jako jedyna atakuje nas z góry i celuje w płat czołowy. Była też teoria, że to, że to Foxy, bo na nas skacze i też celuje w płat czołowy. Bla, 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 bla. No to teraz chyba czas na mechanikę i została ona kompletnie zmieniona w porównaniu z tym, co mieliśmy w jedynce. Musisz nakręcać pozytywkę marionetki, aby nie uciekła i cię nie zabiła. Musisz też patrzeć na środek i do wentów. Jeżeli coś jest w wencie, to zakładasz maskę. Jeśli na środku stoi Foxy, to świecisz światło. Jeszcze tak wspomnę, w tej grze mamy trzy różne wersje animatroników. Pierwszy to Withered, czyli Withered Freddy, Withered Bonnie, Withered Chica, Withered Foxy i Withered Golden Freddy. A druga grupa to grupa Toyów, czyli Toy Freddy, Toy Bonnie, Toy Chica, Toy Foxy. I na chwilę przerwę, ponieważ chcę wspomnieć Mangle. Na początek to był Toy Foxy, a później pracownicy zaczęli ją tak nazywać i tak została, więc nie prójcie dupy do mnie na to, że nazywam Mangle Toy Foxy. Wracając, był tam jeszcze Balloon Boy i Marionetka. A w trzeciej są easter eggowe postacie, czyli Shadow Bonnie, Shadow Freddy, J J, Endo jeden, Endo dwa i jeszcze on. Nie mam pojęcia, jak on się nazywał. Tak samo Golden Fredong ma inną mechanikę niż w jedynce. W jedynce to był easter egg, aby go zdobyć trzeba było mieć szczęście, aby plakat Freddy'ego zamienił się na jego. Wtedy słychać śmiech dziewczynki i przed nami pojawia się on. Yellow Bear, a przez fanów i Scotta po wydaniu drugiej części Golden Freddy. No to w dwójce to jest faktyczny wróg, a nie halucynacja jak w jedynce. Jego mechanika polega na tym, że od nocy szóstej może nam się pojawić w biurze albo na korytarzu. Jak się go zobaczy, to od razu trzeba założyć maskę Freddy'ego, bo inaczej jego głowa wyskoczy ci na mordę i... Ale wracając, bo nic za dużo nie mówiłem w tym odcinku o marionetce, a więc czas to nadrobić. Jedna z popularniejszych teorii, jaką wypopularyzowała piosenka FNaFa dwa od Living, Living, Living Tombstone albo Living Tombstone, nie pamiętam, zwana It's Been So Long. Mówiła o tym, że marionetka to matka tych pięciu dzieci, chyba wam nie muszę mówić o tym, jak no debilna jest po prostu. Jest to też pierwsza gra, w której są minigierki, ale zanim skoczymy do minigierek, to tak na szybko powiem, że czasami po odpaleniu gry, czy tam zakończeniu znaczy, czy tam śmierci, może nam się pojawić głowa Withered Freddy'ego, albo Foxy'ego, albo Toy Bonniego. Ale dobra, teraz skoczmy do minigierek. Pierwsza, czyli Go, Go, Go. Przedstawia nam Foxy'ego, który wychodzi ze swojej pirackiej zatoki do dzieci, aby je uszczęśliwić. Robi tak dwa razy, za trzecim razem przed piracką zatoką stoi Purple Guy, a na tamte czasy Pink Guy. I jak idziemy uszczęśliwić dzieci, to zamiast nich widzimy mm, coś innego. I tam skieruje nas Foxy. Druga minigierka przedstawia nam Fredongo Fazdongo, jaki nosi do dzieci babeczkę. A jeżeli nie będziesz im dawać wystarczająco dużo, to się wkurzają. A przed wejściem do lokalu jest dziecko, które płacze. W pewnym momencie podjeżdża fioletowe auto i wychodzi z niego widziany w poprzedniej minigierce Pink Guy, który najprawdopodobniej zabija to dziecko. I jumpscaruje nas marionetka. Trzecia minigierka przedstawia nam marionetkę, która daje prezent przed czterema dziećmi. Na samym końcu zakłada im maski animatroników, a milisekundę nawet przed dostaniem jumpscare'a od Golden Freddy'ego widać piąte dziecko na środku, jakie nie dostaje swojego kostiumu. Czwarta minigierka przedstawia nam Freddy'ego, który po prostu idzie za marionetką, a czasami jak się gra w tą minigierkę, to może nam wyskoczyć. Jak kolejny raz mówię, jak na tam czas, jak na tamte czasy Pin Guy, który nas po prostu dotyka jakimś paralizatorem czy czymś tam nas, co powoduje, że gra się wyłącza i pojawia się napis You can't. I gra się wyłącza. Koniec przedstawienia minigierek, jak i koniec tego filmu. Nie wiem, co jeszcze mogę wydoić z tej gry. Na pewno wszystkiego nie wydoiłem z FNAFa jeden, ale wydaje mi się, że tutaj to wszystko. To tyle, co miałem do powiedzenia. Nara.